Czuj, czuj, z całego serca pełnym wrażeń. Witamy was, witamy was, witamy was.
Na
Powitanie wszyscy razem. Czuj, czuj, czułaj, czuj, czuj, czułaj, czuj, czuj, czułaj. Z całego serca pełnym wrażeń. Witamy was, witamy was, witamy was.
Na cześć biegaczy! Czuj, baczność! Czuj, czuj! Czuj, czuj! Czuj, czuj! Czuj! Spocznij!
Pani, bardzo dziękujemy. Dziękujemy. Byliśmy za dziesięć dziesiąta przy Ostrej Bramie. No cóż można powiedzieć. Fantastyczna obsługa policji od peryferii miasta, trzech motocyklistów. Yy, przez całe miasto wszyscy biegli. Także było pięknie. Yy, bardzo dużo naszych, yy, mówiąc krótko naszych, na ulicach, no oczywiście pozdrowienia, ogromna radość, satysfakcja. A więc jeszcze raz dla tych biegaczy, którzy pięćdziesiąt kilometrów ostatnich przebiegli, kochani, w tempie czternaście kilometrów na godzinę. Mamy pięćset piętnaście kilometrów pokonane od grobu nieznanego żołnierza w Warszawie aż do Matki Bożej Miłosiernej w Ostrej Bramie. Pierwszy raz wszyscy jechali i pytali, proszę księdza, bardzo cudnie, pięknie, ale jak nam ksiądz nie powie, co będzie w przyszłym roku z dwudziestą pierwszą sztafetą, i, i dziesięć minut mnie męczyli. Zaczęli myśleć, myśleć, no i oczywiście z Termopilów harcerskich pod Lwowem na Lwów, a z Lwowa kresami przez miejsce Traugutta, Kościuszki, Adama Mickiewicza, czyli przez Białoruś do Wilna, czyli Lwów, Wilno, Zułów, Rossa dwa tysiące piętnaście. Brawo! Brawo! Dziękujemy. No cóż, a okno otwarte, drzwi otwórzcie, żeby powietrze przy, jakoś przechodziło. Siadamy sobie, możecie usiąść. Dobrze. Dziękujemy wam, dziękujemy! Dziękujemy!
Dziewięć! Księdzu Darku, dziękujemy dla księdza.